Otwieram szóstą sesję Rady Gminy Poświętne. Witam pana wójta, witam pana zastępcę, witam pana, państwa radnych, e, witam panią skarbnik, panią sekretarz, witam obsługę rady, pana mecenasa, witam panią kierownik, e, witam państwa sołtysów i wszystkie osoby, które uczestniczą w sesji. E, w sesji uczestniczy piętnastu radnych, a więc obrady są prawomocne. Zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp jeden b ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy Poświętne są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. W związku z powyższym obecność na sali konferencyjnej w trakcie obrad sesji Rady Gminy Poświętne jest jednoznaczna z wyrażeniem zgody na przetwarzanie danych osobowych, a w szczególności utrwalenie wizerunku na nagraniu, które zgodnie z wyżej wymienionymi przepisami zostaną umieszczone w stosownych publikatorach gminy. Tak na wstępie od razu przepraszam Państwa tutaj za warunki, jakie mamy dziś, ale jest remont w gminie, także musimy to przeboleć, ale za to potem będzie jeszcze lepiej, jak było. Także przepraszamy bardzo. W dniu drugiego grudnia wpłynął do Rady wniosek pana wójta o zwołanie sesji Rady Gminy Poświętne. W związku z tym byłem zobowiązany do zwołania tej sesji i z tego względu sesja w trybie nadzwyczajnym jest na dziś zwołana. W piśmie tym wnioskuje pan wójt o następujący porządek obrad. Punkt pierwszy otwarcie obrad. Punkt drugi projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały numer pięć łamane trzydzieści siedem łamane dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie przez Gminę Poświętne umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego. Punkt trzeci projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych na terenie gminy Poświętne oraz warunków i zasad korzystania z tych przystanków. Punkt czwarty projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały numer sześćdziesiąt łamane na czterysta trzydzieści cztery łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków. Punkt piąty. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia w sprawie powierzenia gminie Wołomin zadania publicznego w zakresie zorganizowania opieki specjalistycznej rehabilitacyjnej osób z zaburzeniami psychicznymi w ramach Środowiskowego Domu Samopomocy w Wołominie. Punkt szósty. Projekt uchwały w sprawie ustalenia wysokości opłat za pobyt dziecka w wysokości maksymalnej opłaty za wyżywienie oraz warunków częściowego zwolnienia od ponoszenia opłat w żłobku prowadzonym przez gminę Poświętne. Punkt siódmy. Zamknięcie obrad. Czy pan wójt chciałby coś powiedzieć na temat zwołania tej sesji? Proszę, kto ma jakieś uwagi co do porządku obrad? Proszę, radny Skonieczny.
Dzień dobry Państwu. Mam pytanie do Pana Wójta. Która uchwała jakby zobowiązała tak, żeby była sesja nadzwyczajna?
Przynajmniej ta z tych jed... to są dwie uchwały. Jedna uchwała dotycząca transportu drogowego, a druga uchwała przekazanie środków pieniężnych dla Wołomina, to jest dla osób, dla samopomocy, Domu Samopomocy w Wołominie środowiskowego, z racji tego, że następna sesja prawdopodobnie będzie trzydziestego grudnia. W związku z powyższym też oni muszą się przygotować i ruszyć do budżetu. No ale chyba Państwo mieli odpowiednie, odpowiedni czas na to, żeby tą sesję przygotować. Następna sesja już będzie taka dosyć, dosyć dłuższa, będzie budżetowa. Dwa tygodnie wcześniej Państwo dostaną też program, jeśli chodzi o, o budżet. Także tutaj ja nie widzę problemu. Na pewno nie zwoływana z dnia na dzień, tylko przynajmniej trzy cztery dni Państwo mieli wcześniej, także można było się swobodnie zapoznać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, radny Skonieczny.
Tak jak zadawałem pytanie, bo podejmę uchwałę, a Państwo już wnioski złożyły, złożyli, tak? Jeśli chodzi o transport zbiorowy.
To już było wyjaśniane na komisji przed chwilą.
Tak.
Pan zastępca panu wyjaśniał. Czy jeszcze raz ma wyjaśnić?
Nie, no warto jakby wszystkim wyjaśnić, żeby po prostu większe grono wiedziało, tak? Bo to, to na komisji.
Proszę, pan zastępca wójta.
Więc tak, istotne jest, jeżeli chodzi o ten termin, żeby podjąć tą uchwałę dotyczącą wyrażenia zgody na zawarcie umowy transportowej czy umów transportowych, z tego względu, że uchwały podlegają publikacji w monitorze, więc będą prawomocne z pewnym opóźnieniem, a my musimy umowę i transport zapewnić mieszkańcom od pierwszego stycznia, to jest raz. To jakby przy już omawianiu uchwał może ja powiem dokładnie, jak to wyglądało w przypadku poszczególnych tych, tych uchwał i skąd te zmiany. Natomiast tak, też jest istotne, istotna uchwała i termin dotycząca dotacji dla parafii, ponieważ Zgodnie z regulaminem Rządowego Programu Ochrony Zabytków po mm, otrzymaniu promesy inwestycyjnej beneficjent, czyli w tym momencie parafia, będzie miała, czy ma już, bo promesa została wystawiona piątego grudnia, więc trzydzieści dni na podpisanie umowy dotacyjnej i umowy z wykonawcami. Podobna sytuacja jest, uchwała będzie opublikowana w monitorze, wobec tego umowa dotacyjna powinna zostać podpisana już po, po tej publikacji i no, żeby się zmieścić w tym terminie trzydziestodniowym, czyli de facto, żeby nie zrezygnować z milionowej dotacji, to musimy tą uchwałę podjąć, więc powód był istotny, no nikt tutaj nie, nie ściągałby Państwa bez powodu na sesję. Zresztą nadzwyczajna, y, mogłaby być zwyczajna też równie dobrze, bo, bo, bo...
Nie mogła być, panie zastępco. Zbyt późno otrzymałem wszystkie dokumenty.
Okej, natomiast, natomiast, y, natomiast to nie jest tak, że, że powiedzmy to jest jakiś kaprys.
Nie spełniłbym zasad.
Oczywiście to, co Pan pytał tutaj o te autobusy, więc jeżeli chodzi o tą uchwałę, nie jest ona załącznikiem do wniosku o dofinansowanie czy tam dopłatę do przewozów autobusowych, natomiast już na dzień podpisania umowy taka uchwała musi być. Także to tak to wygląda.
Dziękuję. Kto jeszcze ma jakieś uwagi co do porządku obrad? Jakieś propozycje? Nie widzę. Proszę, przechodzimy do realizacji porządku obrad. Przechodzimy do punktu drugiego. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr pięć łamane trzydzieści siedem łamane dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie przez Gminę Poświętne umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego, druk numer trzydzieści dziewięć. Proszę, pan zastępca jeszcze przybliży potrzebę tych zmian.
Więc tak, tutaj jak Państwo pamiętacie, na poprzedniej sesji była podejmowana uchwała w sprawie wyrażenia zgody. Akurat tak się złożyło, że w dniu, dzień po sesji, czyli dziewiętnastego listopada, wpłynęła do nas prośba od mieszkańców Helenowa, żeby uwzględnić w tych przewozach gminnych miejscowość Helenów. No i żeby jakby tutaj mm, pozytywnie rozpatrzyć tą prośbę, konieczna jest zmiana uchwały, konieczne jest też podjęcie uchwały dotyczącej wykazu przystanków, więc jakby myślę, że to już ta moja wypowiedź jakby może chyba być uznana za omówienie również tego projektu uchwały dotyczącej wykazu przystanków. Także no, z tego, z tego to się wzięło, że po prostu jakby tutaj ten wniosek z Helenowa wpłynął trochę za późno. Gdyby nie to, no to byśmy mogli to podjąć na poprzedniej sesji.
Dziękuję bardzo. Proszę, otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę przygotować głosowanie nad projektem uchwały. Dobrze, głosowanie jest przygotowane. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano piętnaście głosów, piętnaście głosów za przyjęcie projektu uchwały. Uchwała numer sześć łamane na trzydzieści dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmiany uchwały numer pięć łamane na trzydzieści siedem łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie przez Gminę Poświętne umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego została przez Radę przyjęta. Przechodzimy do punktu trzeciego. Projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych na terenie gminy Poświętne oraz warunków i zasad korzystania z tych przystanków, druk numer czterdzieści. Jak pan zastępca wspomniał, te dwie uchwały wiążą się ze sobą. Po prostu został, musi, będzie nowy przystanek i stąd tutaj musimy podjąć tę uchwałę, żeby odpowiednio móc podpisać później umowę. Czy ktoś jeszcze chce coś dodać? Może pan zastępca, czy już wszystko?
Znaczy nie, no to chyba wielokrotnie już to Rada tutaj podejmowała takie uchwały, więc no, żeby komunikacja funkcjonowała, musi być przystanek, a ponieważ go nie ma, to <laughs> trzeba go dołożyć.
Tak jest, tu wychodzimy na przeciw wnioskowi mieszkańców. Proszę, kto, otwieram dyskusję. Ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę, radny Kominek.
Ja jedyne, co mogę dodać, już mogę prosić mikrofon.
Dzień dobry Państwu. Ja jedyne, co chciałbym tylko dodać, to sprawdzając odległość pomiędzy przystankiem aktualnym w miejscowości Wola Cykowska, a ostatnim domostwem w miejscowości Helenów, to jest droga blisko dwóch kilometrów, kilometr siedemdziesiąt dokładnie, także uważam, że zlokalizowanie przystanku numer P trzydzieści jeden w miejscowości Helenów przy posesji piętnaście uważam za jak najbardziej zasadne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę przygotować głosowanie nad projektem uchwały.
Głosowanie zostało przygotowane. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano piętnaście głosów, piętnaście głosów za przyjęciem projektu uchwały. Uchwała numer sześć łamane na czterdzieści łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zmieniająca uchwałę w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych na terenie gminy Poświętne oraz warunków i zasad korzystania z tych przystanków została przez Radę przyjęta. Przechodzimy do punktu czwartego. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały numer sześćdziesiąt łamane czterysta trzydzieści cztery łamane dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków. Druk numer czterdzieści jeden. Tu już pan zastępca wspomniał o zasadności podjęcia tej uchwały. Czy jeszcze pan chciałby coś dodać może do tego? Tak? Wszystko?
Czy ktoś chciałby jeszcze jakieś wyjaśnienia dodatkowe?
Może, może pytania, proszę, otwieram dyskusję. Proszę, radny Skonieczny.
Dostaliśmy autopoprawkę, tam się różno, różnią, różnią się kwoty, jeśli można by było to wyjaśnić.
To wyjaśniam.
Tak, wiem.
Tak, wyjaśniam, więc
Zna pan uzasadnienie, czy nie? No właśnie.
jakby tutaj ta inwestycja jest realizowana w, w wielu etapach. Znaczy jesteśmy na etapie zakończenia postępowania przetargowego. Zostali wyłonieni wykonawcy, w związku z tym mogliśmy złożyć takie oświadczenie na platformie, która, która tutaj obsługuje ten rządowy program ochrony zabytków, o tym, że zostało zakończone to postępowanie. I znaczy, no nie wiem, czy tutaj Państwo chcieliby <laughs> wchodzić w szczegóły. Jest, jest dwóch wykonawców, jest, jest, jest tutaj realna szansa, że ta inwestycja będzie realizowana przez parafię, natomiast przy wsparciu gminy, więc ta promesa inwestycyjna została wygenerowana i z tej promesy wynika tak, że milion złotych jest dotacji z Rządowego Programu Ochrony Zabytków, natomiast dwadzieścia pięć tysięcy złotych jest wkładu wnioskodawcy, czyli gminy Poświętne. I tego tutaj się nie dało zmienić. W poprzedniej uchwale były dwie, znaczy ta uchwała różni się od tej poprzedniej dwoma elementami. Raz to jest zmiana terminu realizacji, czyli ze względu na, na to, że Proces pozyskiwania opinii konserwatorskiej jest czasochłonny i przetarg właściwie został zrealizowany w ostatnim możliwym terminie, później niż zakładaliśmy pierwotnie. No co, realizacja się przesuwa na, ten cały harmonogram realizacji tego, tej inwestycji się przesuwa na lata dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć. To trzeba było uwzględnić w tej uchwale, żeby nie było później problemów jakichś, że gmina udzieliła dotacji, czy podpisała umowę dotacyjną z parafią na podstawie uchwały, która przewidywała, że te, te zadania będą realizowane w roku dwudziestym czwartym. Więc to jest jedna zmiana. Druga zmiana jest taka, że po prostu ten udział, ten wkład własny jest formalnie w posta-, for-, czy jest w formie dotacji, a nie wcześniej klasyfikowane te dwadzieścia pięć tysięcy, które gmina zamierzała przeznaczyć na te prace. Były wcześniej, to może pani skarbnik ewentualnie jeszcze mnie podeprzeć, ale były jako środki inwestycyjne, tak? Czyli myśmy w budżecie mieli przewidziane dwadzieścia pięć tysięcy na te prace, z tym, że jako nasze wydatki, natomiast teraz to będzie dotacja, którą będzie później na podstawie tej umowy, którą podpiszemy, rozliczana z parafią.
Jako nasze wydatki. A chcemy przekazać w całości jako dotację.
Także taka zmiana w zasadzie techniczna.
Dziękuję. Proszę, kto chciałby zabrać jeszcze głos? Nie widzę, także proszę przygotować głosowanie nad projektem uchwały z autopoprawką. Głosowanie zostało przygotowane. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano piętnaście głosów. piętnaście głosów za przyjęcie projektu uchwały. Uchwała numer sześć łamane czterdzieści jeden łamane dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku została przez Radę przyjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia w sprawie powierzenia gminie Wołomin zadania publicznego w zakresie, z zakresu organizowania opieki specjalistycznej i rehabilitacyjnej osób z zaburzeniami psychicznymi w ramach Środowiskowego Domu Spa Samopomocy w Wołominie, druk numer czterdzieści dwa. Kto chciałby przybliżyć? Proszę, pan wójt.
To znaczy, Szanowni Państwo, wystąpiono do nas, tak każdy jeden, znaczy wystąpiono do nas z powiatu, każda jedna gmina jakieś tam środki przeznacza w związku z tym, że no tak jak Państwo widzą, po pandemii jest no, sytuacja z dziećmi, w ogóle z dorosłymi no, różna. W związku z tym też chcemy jakąś swoją cegiełkę do tego dołożyć, więc stąd jest nasza też propozycja tutaj do Rady, żeby takie pieniądze na ten cel przeznaczyć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę, radny Skonieczny.
Mam pytanie, czy gmina przeanalizowała, jaki, jakim majątkiem dysponujemy i tutaj współpracujemy z powiatem, jeśli chodzi o budynek, powierzchnię działki?
Znaczy nie rozumiem pytania.
No bo podchodzimy do współpracy z powiatem, tak? Przekazujemy teren dla, dla powiatu, tak, żeby mu, jeśli chodzi o turze, nie?
Ale gdzie?
Jakie duże?
Ja nie rozumiem pytania.
Niech pan nie doczytał pan uchwały chyba.
Proszę pana, dobrze uchwałę pan przeczyta i dobrze uzasadnienie również. Nie żadne turze. Turze to jest zupełnie oddzielny temat i nie na dzisiejszą sesję, zupełnie.
Przepraszam, wycofuję pytanie.
Proszę, kto jeszcze chciałby zabrać głos? Dziękuję, nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę przygotować głosowanie nad projektem uchwały. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano piętnaście głosów. piętnaście głosów za przyjęciem projektu uchwały. Uchwała numer sześć łamane czterdzieści dwa łamane dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia w sprawie powierzenia gminie Wołomin zadania publicznego z zak- z zakresu organizowania opieki specjalistycznej rehabilitacyjnej osób z zaburzeniami psychicznymi w ramach Środowiskowego Domu Samopomocy w Wołominie została przez Radę przyjęta. Przechodzimy do punktu szóstego. Projekt uchwały w sprawie ustalenia wysokości opłat za pobyt dziecka, wysokości maksymalnej opłaty za wyżywienie oraz warunku, warunków częściowego zwolnienia od ponoszenia opłat w żłobku prowadzonym przez gminę Poświętne, druk numer czterdzieści trzy. I poproszę e, panią kierownik, panią Paziok o przedstawienie tego projektu uchwały. Wyjaśnienia w tej sprawie.
Szanowni Państwo, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wydatki na żłobek prowadzony przez Gminę Poświętne na jedno dziecko wynoszą około dwa tysiące złotych, z czego siedemset złotych tego, tych wydatków pokrywają rodzice, natomiast gmina pokrywa z, ze środków własnych około tysiąc trzysta złotych. W przyszłym roku, plan na przyszły rok, projekt planu opiewa na kwotę ponad osiemset tysięcy, z czego pani skarbnik prawie dwieście tysięcy ujęła w rezerwie oświatowej. No i to wychodzi około dwa tysiące siedemset złotych na jedno dziecko, gdzie w przypadku stawki, którą mamy do tej pory, siedemset złotych, Urząd Gminy musiałby dokładać dwa tysiące na utrzymanie żłobka, stąd Tu propozycja kwoty tysiąc pięćset złotych. Natomiast jeżeli chodzi o wyżywienie, teraz mamy stawkę siedemnaście, w uchwale siedemnaście złotych. Chcemy ją zwiększyć na dwadzieścia złotych, no bo wszystko, że tak powiem, idzie w górę, opłaty idą w górę i ta stawka może być po prostu za mała. Tak, tutaj została też wprowadzona dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ustawa o wsparciu rodziców w aktywności zawodowej oraz wychowaniu dziecka Aktywny Rodzic, gdzie rodzice, którzy złożyli wniosek do zusu, koszty pokrywane przez rodziców są zwracane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Do jakiejś kwoty chyba, tak?
Dziękuję bardzo. Proszę, otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę, radny Skonieczny.
Jeśli chodzi o frekwencję, ilość osób zapisanych do żłobka jest to maksymalna, tak?
Maksymalna dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Kto jeszcze z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
Czy jest, tylko chciałem pytać, czy jest, jest jeszcze lista rezerwowych?
Proszę, radny Żołek.
Tak, jest jeszcze lista rezerwowych. Jeżeli dziecko było tak, że w trakcie wakacji dzieci wypisywały się ze żłobka, no bo przychodziły na przykład do przedszkola, to wtedy wchodziły z automatu z tej listy rezerwowych do żłobka, na przykład od sierpnia, od lipca, to w zależności od tego, jaka była zapotrzebowanie rodziców.
W poprzednim roku było szesnaście osób, z tego co wiemy, na liście rezerwowej.
Czyli zapotrzebowanie jest i pewnie będzie rosło. Dobrze. Kto jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę przygotować głosowanie nad projektem uchwały. Proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowanie zostało zakończone. Oddano piętnaście głosów. piętnaście głosów za przyjęciem projektu uchwały. Uchwała numer sześć łamana czterdzieści trzy łamana dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy Poświętne z dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie ustalenia wysokości opłat za pobyt dziecka, wysokości maksymalnej opłaty za wyżywienie oraz warunków częściowego zwolnienia od ponoszenia opłat w żłobku prowadzonym przez gminę Poświętne została przez Radę przyjęta. W ten sposób wyczerpaliśmy porządek obrad. Proszę Państwa, Przewidujemy sesję budżetową na dzień trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w odpowiednim terminie, a więc nie krótszym niż czternaście dni. Zostaniecie Państwo poinformowani o tej sesji wraz z materiałami. Opinia pozytywna jest, jeśli chodzi o Regionalną Izbę Obrachunkową dotycząca projektu budżetu na przyszły rok, z niewielkimi tam uwagami, ale to już będzie to wszystko poprawione, tak Pani Skarbnik? I to już w takim, takim kształcie, który będzie obowiązywał. Będziemy nad tym się pochylać na następnej sesji. Prosiłbym jeszcze, żeby Państwo trochę po sesji zostali, no, chciałbym ustalić komisję, tak żeby spotkać się i, i, i po prostu zrobić to wspólnie. Jeśli damy radę, żeby to była komisja wspólna, żeby pani skarbnik nie musiała na każdej komisji tłumaczyć, a wiadomo, jesteśmy w dwóch komisjach, to będzie tak, że po dwa razy będziemy tego samego słuchać, więc może byśmy zrobili komisję wspólną, tak żeby Państwu jak najbardziej to pasowało w jakimś dniu. I wtedy szczegółowo omówimy już ten projekt budżetu, tak żeby łatwiej nam było później podejmować właściwe decyzje. W związku z tym, że ta sesja najprawdopodobniej, bo wiadomo, że nigdy są niezbadane wyroki losu, że może coś nagle się pojawić i będziemy musieli nadzwyczajną sesję zwołać, no ale póki co nic takiego się nam nie pojawia. Chciałbym w związku z, ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia życzyć Państwu spokojnych tych świąt, spędzonych w takiej radosnej, rodzinnej atmosferze. No i wszystkiego dobrego życzyć Państwu na te, na te święta i Państwa rodzinom, również wszystkim mieszkańcom gminy chciałbym w imieniu swoim i całej Rady złożyć najserdeczniejsze życzenia i tych świąt. Może Pan Wójt jeszcze chce zabrać głos, proszę.
To znaczy również przyłączam się do tych życzeń tutaj pana, do pana przewodniczącego, to również wszystkim chciałbym życzyć zdrowiu, przede wszystkim spokojnych świąt, bo mamy czasy, jakie mamy, więc tutaj życzę każdemu pogody ducha. I tutaj nie ukrywam, że dzisiaj mamy też solenizanta, pana Wiesława, i też również jemu z okazji imienin wszystkiego najlepszego tutaj od, chyba od całej Rady, od urzędu, wszystkiego dobrego. Jest współpraca z nim bardzo dobra, więc tutaj tak trzymać, panie Wiesławie. A panią Wiesię też. Nie wiem, czy dzisiaj obchodzi akurat. Dzisiaj nie, bo to są też w czerwcu. Moja żona dzisiaj obchodzi z Wiesławem, z tego co wiedziałem. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję także jeszcze raz wszystkiego dobrego dla wszystkich, dla pracowników, którzy się męczą z nami, którzy pracują dla nas. Wszystkiego dobrego. Zamykam szóstą sesję Rady Gminy Poświętne. Dziękuję bardzo i proszę radnych o pozostanie jeszcze chwilę na sali.